Witajcie moi drodzy, moi kochani. Mam nową komóreczkę. Zawdzięczam to naszej dzielnej policji, która zarekwirowała moją starą. To wniosek Państwowej Komisji Wyborczej. Sobie nagrywałem, jak krzyżyk stawiałem na mojego faworyta, czyli pana doktora Arturka. A padła mi bateria, nie mogłem pokazać. Zarekwirowali, tydzień już trzymają. Byłem, apelowałem na komisariacie. Są dumni z tego, że przetrzymują, nie, nie chcą oddać. Prokurator też nic nie widzę, nie wskurał. Spróbuję w przyszłym tygodniu odebrać. A jak nie, to idę do mojego posła, Daniela George'a Milewskiego. Niech się chłopak na coś przyda. Nie tylko po, po, pobiera pensję poselską, dietę i, i nie wiem, co on robi. No, a dzięki temu, że mi zarekwirowali, to wreszcie mnie zmotywowali do zakupu nowej komórki. No to Xiaomi chińskie, no to towarzysz Xi Jinping będzie mnie <laughs> teraz monitorował, no, jak z deszczu pod rynnę, no ale on jest daleko i to dla niego to jest to mało znaczącym osobnikiem gdzieś tam w Polsce. No i teraz właśnie to, co nagrywam, to jest fasolka, którą powysadzałem już, bo przymrozki najprawdopodobniej za nami. O, tutaj takie ma kraty pobudowane, tu się będzie wspinała, tu żółta z prawej, tam z lewej fioletowa. Tu moja uprawa, tu bób już ładnie wyrasta. No, już lepsza będzie kamerka, zobaczymy, jaka będzie jakość tego nagrywania. To pierwszy filmik, co nagrywam, spróbuję wstawić. Nie była jakaś szczególnie droga, no ale to tam w abonamencie wziąłem. Na dwa lata to tam po parę złotych na miesiąc. Więc nagrywam, niech się zacznie zwracać powoli. To taka jedna tu uprawa. Tu jest drugie takie poletko. Są akurat malwy zeszłoroczne. Tu idzie, jedna idzie w górę, może zakwitną, co po niektóre zobaczymy. Mam też trochę bobu. Tulipany przekwitły, tu będzie groszek pachnący, niech w końcu wyjdzie. O, tu pietruszka, tu ładnie się wysiała. Tu koper. No, cebulka miała wychodzić, jakoś nie wychodzi, no ale to muszę poczekać, aż to wszystko lepiej wyjdzie i wtedy chwast przepielić. Tu wysiałem różne kwiatki, o, to pierwszy ten rządek obok malwy, to są też malwy, które w tym roku wysiałem.
A tu, aha, a tu takie sobie o. Miałem z zeszłych lat jakieś takie różne kwiatki. Powysywałem, po, powysiewałem w rzędach. Co wyjdzie, to wyjdzie. Niech kwitną. Niech się coś dzieje w tym ogrodzie. Tu mieczyki już wychodzą, co po niektóre. Tutaj na tym, na tej bruździe, na tym wzgórku to rzodkiewkę powysiewałem. Gęsto wychodzi, ale ten wzgórek jest na tyle szeroki, że tam nawet nie będę przerywał. Powinny się zmieścić i być grube i dorodne. I zbierał będę i będę jadł. A policja niech sobie trzyma mój telefon tam. Niech mają wreszcie chłopaki jakiś sukces. No to takie poletko wysiałem sobie orlików. Jeden tylko zakwitł. To, to ładny taki niebieściutki. Ale płynnie przejdziemy. Tu wzdłuż altany. Tu bratki, żona z synową wysadzały, to one cały czas ładnie kwitną. Nie ma co tam na nich narzekać. Tu taki różowy bodziszek. Ten, ten to jest bodajże syberyjski. Takie drobne ma kwiatki, ale ładne. Ale tu przyszedłem, bo tu są moje stare orliki. Tam jest orlik różowy jeden. Tu drugi orlik różowy. Tam pod brzozą jest taki ciemny, fioletowy. No, a tu są takie niebieskie jak tam z tych młodych. No. Grzebałem trochę tych orlików, tylko myślałem, że będą w jednym miejscu, w jednym poletku rosły. A one sobie rosną, rozsiewają się, rosną gdzie chcą. No. Się rozbisurbaniły. Czują wolność ogrodową. No i tyle. Wrzucam ten filmik. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Na razie, cześć.